Ciepłownia Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej przy ulicy Hauke-Bosaka w Kielcach jest zasilana zieloną energią słońca. Dzięki nowej instalacji fotowoltaicznej produkcja ciepła dla południowej części miasta jest nie tylko tańsza, ale też ekologiczna.
Aby ogrzać trzy osiedla, trzeba spalić taką hałdę węgla, która za nami się znajduje, to jest około siedem tysięcy ton. W skali miasta jest to powyżej stu tysięcy ton. W skali państwa to są miliony ton, które trzeba spalić i w związku z tym wydalić dwutlenek węgla do atmosfery i wszystkie inne szkodliwe substancje.
A ten proces zanieczyszcza środowisko. Instalacje fotowoltaiczne, które należą do odnawialnych źródeł energii, spowodują zmniejszenie zużycia energii elektrycznej pochodzącej z tradycyjnych nośników, stabilizując koszty produkcji i ciepła dla mieszkańców osiedli Barwinek, Kochanowskiego oraz Ściegiennego, a także rejonu przemysłowego zasilanego z ciepłowni M P E C.
Farma produkuje w godzinach słonecznych więcej prądu niż zużywa w tej chwili ciepłownia. Dlatego nadwyżka energii będzie sprzedawana do sieci i odbierana w porze nocnej. Czyli przez miesiące maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień praktycznie mamy energię w tej ciepłowni, no, pochodzącą z tej instalacji. Traktujemy, że ona jest bezkosztowa.
W czerwcu dzięki farmie fotowoltaicznej opłaty za energię elektryczną zużywaną przez ciepłownię były niższe niemal o pięć tysięcy złotych. W godzinach o najlepszym nasłonecznieniu występuje nadprodukcja energii w stosunku do zapotrzebowania kotłowni. O tym, jakie oszczędności powstają, można się przekonać na bieżąco.
Na czerwono zaznaczono mamy konsumpcję, czyli po prostu energię, którą kupowaliśmy z sieci energetycznej, od operatora sieci dystrybucyjnej. Natomiast na zielono energię produkowaną przez instalację fotowoltaiczną, która była, w cudzysłowie oczywiście powiem, konsumowana, zjadana przez nasze instalacje, a na żółto nadwyżkę energii będziemy mogli bądź sprzedawać, na tą chwilę w obecnym stanie prawnym sprzedawać energię elektryczną, a jeżeli zostanie przez prezydenta Andrzeja Dudę podpisana nowelizacja ustawy o O Z E, staniemy się wtedy prosumentem i będziemy się bilansować tak jak osoby fizyczne.
Wybudowaną na terenie M P E C wzdłuż ulicy Pileckiego farmę fotowoltaiczną tworzą dwie niezależne mikroinstalacje o sumarycznej mocy dziewięćdziesiąt dziewięć i sześć kilowatów. Łącznie trzysta trzydzieści dwa panele przy sprzyjających warunkach pogodowych będą produkować przeszło dziewięćdziesiąt trzy i dwie dziesiąte megawattogodziny energii rocznie.
Możemy już około trzydziestu pięciu ton emisji dwutlenku węgla oszczędzić, który w mieście, w otoczeniu istnieje. Sądzę, że to jest ten kierunek. Tego typu inwestycje związane z odnawialną energią mogą właśnie być tworzone czy przy wysypiskach śmieci, czy w terenach nieraz skażonych i dają tą perspektywę stworzenia w czymś, co może właśnie przez nieprawidłową gospodarkę zostało skażone. Dzisiaj może nam oddać to w nadmiarze. Bardzo się cieszę, że dzisiaj jesteśmy w tym miejscu, że to jest na razie największa farma kielecka, ale przypuszczam, że w krótkim czasie powstaną następne i w tym kierunku na pewno te działania będziemy tworzyć. Pierwsze ochrona klimatu, ochrona naszego powietrza, a drugie to budowanie także niezależności energetycznej i możliwości oszczędności, jakie miasto z tego może mieć.
M P E C dzięki tej inwestycji stało się pionierem zielonej energii na terenie miasta.
Odnosząc się natomiast do samej tej instalacji, chciałbym powiedzieć, że ona bazuje na ultranowoczesnych sprzętach. Zainstalowane tutaj moduły fotowoltaiczne o mocy trzystu sześćdziesięciu watów, tak? I warto podkreślić, że aktualnie wykonywane instalacje bazują na modułach dwieście osiemdziesiąt trzysta dwadzieścia watów.
Inwestycja kosztowała ponad trzysta czterdzieści jeden tysięcy złotych netto i w całości była sfinansowana ze środków M P E C. Farma fotowoltaiczna będzie wykorzystywana także do celów edukacyjnych.